Witam serdecznie, moim gościem Marcin Plata, Dom Weselny Sylwia.
Cześć, witam.
Marcin, jak straciliście pierwszego gola, ja tam pozwoliłem sobie powiedzieć do mojego pracownika, że ciekawe, czy będzie tak jak ostatnimi czasy, że Sylwia traci gole, a mecze i tak wygrywa. No i potwierdziło się. Zresztą to samo z Wilem tydzień temu rozmawiałem. No jesteście przez skurczybyki, że nie załamujecie się, a walczycie do końca.
Znaczy no wiadomo, że lepiej było, gdyby ten mecz od początku się nam lepiej układał, tak i inne. Akurat ostatnimi czasy rzeczywiście tak było, że nie wchodziliśmy dobrze w te mecze. No ale to rzeczywiście pokazuje tylko naszą siłę, że potrafimy wyjść nawet z trudnych sytuacji. Dzisiaj już była naprawdę mega trudna sytuacja, bo, bo graliśmy wiadomo z no, chyba najlepszym przeciwnikiem. No i tak mówię, no musimy popracować nad tym, żeby te mecze po prostu lepiej zaczynać i nad skutecznością, bo, bo, bo tego nam brakuje już od kilku meczy i myślę, że będzie dobrze.
Zauważyłem po prawie Żylinie nową taktykę w dzisiejszym spotkaniu. Nie lecieliście hura ofensywnie do przodu, tylko staraliście się grać mądrze od tyłu i to nie były ekstra szybkie ataki do przodu, tylko rzeczywiście solidnie układana gra od tyłu. Mogłem się pomylić tak jak zobaczyłem, czy coś się z tym zgadza?
Nie, na pewno jest, jest w tym dużo prawdy. Wiadomo, że Gold Team jest taką drużyną, z którą trzeba grać troszeczkę inaczej. Z innymi może możemy sobie bardziej pozwolić na, ten większą, na tą większą ofensywę. No mówię, trzeba się dostosować do każdego przeciwnika. Tylicz też jest świetną drużyną, ale z nimi też trzeba grać troszeczkę inaczej. Akurat z Gold Teamem tak uważaliśmy, że będzie lepiej i rzeczywiście to się, to się opłaciło i to przyniosło skutek.
Dzisiaj Julek, no też ciekawa sytuacja, bo z kontuzją musiał grać, ale, ale kto wybronił tą ostatnią akcję? Kto to strzelił? Obrońcy wybronili, czy Julek? Kto to wybronił? Bo to było takie zamieszanie, że
Co? Nie wiem, nie wiem, tam wszyscy chyba byli w bramce, był na pewno tam Kali, był Packer, był Julo, który już i tak był skontuzjowany z rozciętym łukiem.
skontuzjowany.
Było w tym dużo szczęścia, ale też widać było, że chłopaki walczyli do końca, więc można powiedzieć, że wytargaliśmy ten wynik.
Gratulacje, naprawdę wytargane zwycięstwo. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.